Witajcie w tak pięknych okolicznościach przyrody, wiosennie. Dzisiaj chciałbym się podzielić z Wami na temat moich refleksji spowodowanych między innymi artykułem, który przeczytałem. Otóż naukowcy jacyś tam zbadali mózgi dzieci i co się okazało, że mają zmiany w mózgu podobne jak osoby uzależnione od narkotyków czy alkoholu. A jaki jest powód? Powód jest uzależnienie od gier komputerowych. To jest katastrofa. To jest koniec ludzkości, takiej jaka była, jaką ja jeszcze znam i co po niektórzy. Otóż byłem u znajomych w sobotę. Piękna pogoda, wiosennie. A jak oni spędzali ten dzień? Nie na spacerze, czy na rowerach, wycieczka do parku, do lasu, na łąkach, czy podobne aktywne jakieś działania. Nie, otóż to jest małżeństwo w średnim wieku z trójką dzieci. I jakiś to obrazek zobaczyłem. Dwójkę mniejszych dzieci mają, jedne już nastolatek. I wszystkie te dzieci były w osobnych pomieszczeniach, pokojach i każdy grał w tak zwane gry. Te piloty, czy iPady, czy jak to się nazywa. Nie za bardzo wiem, bo się tym nie interesuję. W rękach telewizor wywalony jeden na pół ściany, dwa mniejsze w tych pokojach mniejszych i każdy z nich osobno w każdym pokoju grał swoją jakąś tam grę. Oczywiście hałas, oczywiście jakieś potwory, jakieś strzelaniny, mordowanie i tak dalej. Rodzice, mama coś tam oglądała na swoim smartfonie, ojciec przeglądał też smartfon.
I tak spędzali wolny dzień, który jest przeznaczony na kontakt z rodziną, z naturą. Człowiek został tak wyizolowany przez tą sztuczną inteligencję, zhakowany, że to jest tak jak wieszczą katastrofę, koniec ludzkości. To niemożliwe, żeby to funkcjonowało. Po prostu oczywiście oni chorują. Oczywiście grudzień, styczeń, praktycznie 1,5-2 miesiące byli chorzy. Na zmianę. Jakieś przeziębienia, grypy, gorączki, brak odporności, alergie. Promieniowanie z telefonów czy z telewizora powoduje smog elektromagnetyczny, który wpływa na energetykę ciała, na odporność. Tym samym również, jeżeli się zmniejsza odporność, to się przyczepiają jakieś choroby autoimmunologiczne, przeziębienia, a nawet w dalszym ciągu raki. Nie jest tajemnicą również, że rozmowa przez telefon powoduje na przykład 15 minut rozmowy przez smartfona przy tak zwanym uchu powoduje podgrzanie mózgu z tej strony, gdzie trzymamy telefon, o pół stopnia. No jeżeli mózg nam podgrzewa się o pół stopnia, no to jakie zmiany na poziomie tego mózgu mogą się odbywać? Jakie szkody wywołuje? Otóż miałem znajomego przyjaciela, który prowadził biznesy, założył 2-3 interesy nawet, dobrze prosperujące do dzisiaj, no ale on dożył tylko do 42 lat, ponieważ rozmawiał codziennie ileś tam czasu przez tak zwaną komórkę smartfona, bo załatwiał te interesy. Jak to się mówi, nabawił się glejaka, wycięto mu, no, chyba najpierw jedna operacja, kawałek mózgu, potem drugi kawałek. Nie funkcjonował, bo zapominał wszystko, no stawał się powoli rośliną, no i umarł w wieku 42 lat. Był świadom tego. W ostatnim okresie swojego życia bardzo się zaangażował w temat uświadamiania ludzi, co to jest smog elektromagnetyczny, zagrożenia 4, 5 czy tam 6G. Finansował, sponsorował różne akcje, w których ja też brałem udział. Był świadom tego. Powiedział, że on wie, jaka hekatomba nadchodzi, związana z tą technologią. To wszystko się sprawdziło.
Teraz się sprawdza odnośnie tych gier komputerowych. To jest koniec. Nie ma możliwości, żeby jakieś następne pokolenie czy pokolenia funkcjonowało. Także ten reset, o którym różni wspominają i różni planują, globaliści swój reset planują, no to musi to nastąpić, bo to jest niemożliwe. Jeżeli na przykład są badania, gdzie mężczyźni mają 40% ruchliwość plemników i mają problem, żeby doszło do zapłodnienia, gdzie te 30 lat temu 40% ruchliwości plemników było uważane za całkowitą bezpłodność, a teraz to jest norma i norma taka, że jeszcze się może coś udać. Widziałem wywiad Zbigniewa Bońka, jak on podobnie biadolił, jak ja tutaj biadolę, i mówił to, co ja sam przeżyłem w czasach młodości. Dla nas była kara siedzieć w domu, a teraz dla dzieci, młodzieży jest kara, żeby wyszły na zewnątrz. On mówił to, co ja, no, że po szkole grało się w piłkę. On grał 3 godziny codziennie, 5-6 razy w tygodniu. Ja to samo, no ja grałem w piłkę, no, jeździłem na rowerze do szkoły, ze szkoły, po parku, po lesie praktycznie. Byłem na tak zwanym dworze, czy na zewnątrz, jak się to mówi, praktycznie ile tylko można było. Jako dzieci mieliśmy dobranockę o 19:30. W poniedziałek był program dla dzieci z kamerą wśród zwierząt chyba. I w piątek o 17:15 była bajka Disneya. I to praktycznie wszystko. A w tej chwili kilkulatki siedzą, kilkulatkom dają smartfona, żeby się tam uspokoiły i zajęły, żeby rodzice swoje sprawy jakieś załatwiali. Daje się smartfona kilkulatkom i on tam sobie ogląda jakieś kreskówki. Garbi się, wzrok sobie niszczy. Widziałem na spacerze matka w parku, tutaj dziecko miało smartfona i matka pchała wózek. Rozmawiała przez smartfona z kimś tam, a dziecko drugi smartfon miało i sobie oglądało jakąś bajeczkę w parku. Nie mam pojęcia, jak to może funkcjonować. Pamiętam jeszcze pierwszy raz 35 lat temu, jak wyjechałem na tak zwany zachód i u znajomych zobaczyłem, że dzieci mają w swoich pokojach, sypialniach telefony, nie telefony, co ja mówię, telewizory i każdy sobie oglądał kreskówki od rana. Na przykład takie dziecko parolatek, on się budził o 6, o 5, włączał sobie kreskówki i oglądał tam do śniadania.
Później z rodzicami, czy tam z mamą akurat w tym przypadku po śniadaniu coś też tam oglądał, jakiś telewizor. Dla mnie to był szok, szok kulturowy. To było nie do pomyślenia u nas. Myśmy wtedy mieli no, zupełnie inaczej spędzaliśmy dzień i inaczej wyglądało dzieciństwo i młodość tutaj na tak zwanym zacofanym wschodzie. W tej chwili nie tylko jest tak, jak było tam, ale znacznie gorzej ze względu na internet i te smartfony i te gry komputerowe. No to tak pokrótce, żeby więcej nie przynudzać. Ratuj, ratuj się kto może, bo jakie będzie teraz dzieci hodowanie, taka będzie przyszłość narodu, społeczeństwa i rodzin. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie.